dziesięć rad, jak prawidłowo spacerować z psem. Spacer dla psa jest czymś niesamowicie ważnym. Jest to jeden z tych elementów, które musimy mu zapewnić, który w doskonały sposób wpływa na jego, można powiedzieć, humor, ponieważ na spacerze pies może zaspokoić wiele z tych jego instynktów i ten spacer jest niesamowicie ważny, ponieważ ten spacer jest jedną z podstawowych rzeczy, jakie, można powiedzieć, musi robić pies, żeby być zadowolonym, żeby być zadowolonym z życia. To jest wysiłek fizyczny, umysłowy, zaspokojenie ciekawości, niezależności, no i oczywiście coś, co odbywa się z opiekunami, czy też opiekunem, opiekunką. A dla naszych psów to też jest bardzo ważne. I właśnie dzisiaj dziesięć takich rad, które są bardzo ważne, żeby ten spacer był fajny dla naszego psa, ale również dla nas. I po pierwsze, oczywiście obserwujmy naszego psa, czy na przykład nie chce iść inną ścieżką, czy na przykład nie chce się zatrzymać. Reagujmy na jego zachowanie. Jeśli jest to możliwe, to niekiedy zmieniajmy tą trasę, dostosowujmy ją do tego, czego chce nasz pies, jeśli, no, oczywiście jest to możliwe. Tak, żebyśmy reagowali na zachowanie naszego psa. Obserwujmy go i po prostu patrzmy, co ten nasz pies chce robić. Druga rzecz to oczywiście to, że no, może to się wydawać niektórym dziwne, ale spacer jest dla psa. W czasie spaceru to pies ma być tym najbardziej zadowolonym, a my jako jego opiekunowie mamy mu to umożliwić i dbać, żeby ten spacer był taki jak trzeba. Dla wielu osób to coś nie do pomyślenia, że spacer jest dla naszych psów, no ale tak jest. Nie oznacza to wcale, że my też nie możemy no, wyciągać radości z tego spaceru. Dla nas też to powinna być rozrywka. Możliwość spędzenia tego czasu z psem i obserwowania, jak jest zadowolony. No ale dla niektórych to jest po prostu zmuszanie się do spaceru. Kolejna rzecz, która powinna być właściwie na pierwszym miejscu, to żebyśmy pozwolili naszemu psu węszyć. Pies poznaje świat poprzez węch. Pies poznaje ten świat właśnie za pomocą węchu, odbiera te wszystkie sygnały z zewnątrz za pomocą swojego węchu i zabranianie psu węszenia no niestety powoduje, że ten spacer nie jest dla niego rozrywką, a wręcz odwrotnie. Spacer, gdy nie może węszyć, jest po prostu czymś niefajnym, nieprzyjemnym. Musimy sobie oczywiście zdawać sprawę, że no nie wszędzie, nie zawsze pies może węszyć, nie zawsze jest to bezpieczne, ale jednak musimy mu pozwolić, żeby no, ten świat jakoś poznawał. To jest bardzo ważna sprawa, żeby pies w czasie spaceru mógł węszyć. Kolejna rzecz, Chyba już czwarta, nie wiem, czy się nie pomyliłem, dbaj o jego bezpieczeństwo. Musimy zdawać sobie sprawę, że dbanie o bezpieczeństwo psa, ale nie tylko, jest bardzo ważną sprawą. Tak, żeby ten pies sobie czegoś nie zrobił, żeby pod coś nie wpadł, żeby też no, nie stwarzał, można powiedzieć, zagrożenia innym. Czy to psom, czy to ludziom, czy to osobom jeżdżącym na hulajnogach, deskorolkach, rowerach. Pamiętajmy, że no, panowanie nad tym psem, żeby komuś nie wyleciał, żeby kogoś nie wystraszył, to też bardzo ważna sprawa. Więc też w czasie tego spaceru po prostu no, trzeba na to bezpieczeństwo zważać. Rzeczą bardzo ważną rzeczą jest to, że my również powinniśmy uczestniczyć w spacerze. Spacer nie może wyglądać w ten sposób, że idziemy i patrzymy się w telefon i przeglądamy sobie informacje i no, jedyny, można powiedzieć, zysk z tego spaceru dla naszego psa jest taki, że no po prostu sobie pobiegał, a jego opiekun w ogóle nie zwracał na niego uwagi. A tak jak mówiłem wcześniej, no, powinniśmy jednak uczestniczyć w tym spacerze, żeby móc reagować, żeby nasz pies widział, że no, jesteśmy uczestnikami tego spaceru, to też jest dla niego bardzo ważne i on to widzi. No i dodatkowo, żeby po prostu dbać o to bezpieczeństwo. Więc spacer to nie jest coś, co powinno koncentrować się tylko i wyłącznie, można powiedzieć, na telefonie, na czymkolwiek innym. My mamy być uczestnikiem tego spaceru. Nie mówię, że no, nie możemy tego telefonu wyciągnąć, ale żeby przez większość spaceru no, jednak zwracać uwagę na naszego psa. Kolejna sprawa, już chyba szósta. Pamiętaj, że to pies powinien ustalać tempo spaceru. To tempo powinno być dostosowane do naszego psa. Raz szybciej, raz wolniej. To raczej nie powinno sprawiać nam problemu. To nie jest tak, że my ciągniemy psa albo jesteśmy przez niego cały czas ciągnięci. To ma być, można powiedzieć, współpraca. Pies ma to robić swoim tempem w taki sposób, żeby no, to wyglądało w sposób dla niego przyjemny, ale dla nas też. No, to też nie może wyglądać tak, że będziemy za nim biegli. No ale tego też warto psa nauczyć. Więc bardzo ważna sprawa, pozwólmy psu ustalać tempo, zmieniać to tempo. To też jest coś bardzo ważnego, żeby on z tego spaceru był zadowolony. No a naprawdę lepiej spaceruje się, jak to tempo jest zmienne. Pamiętajmy, że ten spacer też ma być czymś pozytywnym dla nas. Kolejna rzecz, bardzo ważna rzecz. Jeśli jesteśmy w trakcie spaceru, pozwólmy psu odpocząć. Niekiedy pies chce się zatrzymać, niekiedy pies chce się położyć, posiedzieć, oddychnąć, oddechnąć, oddychnąć chyba, nie pamiętam.
Niestety tego typu słów rzadko się używa, bo złapanie oddechu no, w naszym szybkim świecie jest bardzo no, trudne i nie na miejscu, można by tak powiedzieć. I tak, żeby ten pies no, nie wrócił rozszalany całkowicie z tego spaceru, tak żeby mógł się wyciszyć. Spacer to nie tylko bieganie, węszenie, to też relaks. Pozwólmy temu psu odpocząć. Nie ciągnijmy go do tego domu czy mieszkania. Dajmy mu chwilę, żeby na przykład się położył, <laughs> nawet przed naszym domem czy blokiem. Tak, żeby się uspokoił. To też bardzo ważna sprawa. Kolejna rzecz, odpowiednio długa smycz i nie szarpiemy. Tu trzeba tego psa nauczyć tego, ale no, długość tej smyczy, możliwość jej rozciągania jest bardzo ważna, czy też linki, tak żeby pies miał no, troszkę swobody, tak żeby miał większe możliwości ruchu. Tutaj musimy to oczywiście połączyć z bezpieczeństwem i z niestanowieniem zagrożenia dla innych. I tu nie mówię, że no od razu ten nasz pies na kogoś się rzuci, ale może kogoś wystraszyć. No nie wszyscy, można powiedzieć, są tak pozytywnie nastawieni do psów, czy też no, pies może kogoś zaskoczyć. Ale odpowiednia długość smyczy, regulowana, czy też linki, tak żeby on miał troszkę więcej wolności. Ponieważ ten pies też musi mieć możliwość takiego no, dosyć swobodnego biegania. Kolejną rzeczą, już nie wiem którą, jest zabieranie zabawek, niekiedy jakiegoś smakołyku, tak żeby no, urozmaicić ten spacer, dać jakiś smakołyk. To musimy jak zawsze uważać na smakołyki, ale jakaś zabawka, coś do rzucania, coś do gryzienia też jest bardzo fajnym elementem spaceru, ponieważ spacer to nie jest tylko podążanie w jednym kierunku i później wracanie. To też zabawa, to też można powiedzieć rzucanie, aportowanie i milion innych rzeczy, które mogą urozmaicić ten spacer i spowodują, że pies będzie jeszcze bardziej zadowolony z tego spaceru. Więc musimy pamiętać, żeby no, coś zabrać, tak żeby mieć możliwość urozmaicenia tego spaceru. Może nie zawsze, no ale żebyśmy mieli taką możliwość. Następnie mamy takie coś, że gdy mamy jakieś bezpieczne miejsce, miejsce, gdzie otoczenie i sam pies będą bezpieczni, no to nie zawsze jest możliwe niestety. Możemy psa, jeśli jest nauczony wracania, jeśli jest nauczony posłuszeństwa, spuścić ze smyczy, jeśli, jeszcze raz powtórzę, mamy odpowiednie miejsce, o które bardzo trudno. Jeśli wiemy, że nasz pies jest tak wyszkolony, wychowany, że w razie czegoś, jeśli go zawołamy, przywołamy, to do nas przybiegnie, no i będziemy mogli założyć smycz.
Taka odrobinka wolności, połączona oczywiście z zabawą, to coś świetnego. No ale musimy mieć odpowiednie miejsce, a tutaj niekiedy są problemy. Ostatnia rzecz, już nie wiem która, ponieważ się pomyliłem w którymś miejscu i chyba coś dodałem, czego miało nie być. Ten spacer, no ale to już chyba wywnioskowaliśmy, powinien być urozmaicony. Chodzimy w różne miejsca, jeśli mamy taką możliwość. Obieramy różne trasy, pozwalamy psu niekiedy wybrać tą trasę, węszyć tam, gdzie chce, żeby miał tą luźną linkę. Niekiedy tutaj się pobawimy, niekiedy tam się pobawimy, niekiedy tutaj będzie taka zabawka, tam będzie taka zabawka, żeby to było coś ciekawego, żeby to oderwanie się od tego domu, od tej rutyny, chociaż rutyna dla psów jest ważna, no ale nie łączmy rutyny z nudą, było czymś interesującym, żeby ten pies wyciągnął jak najwięcej z tego spaceru, żeby po powrocie do domu był już zrelaks, żeby po powrocie do domu był już szczęśliwym psem, któremu do, do szczęścia dużo nie potrzeba, poza byciem obok nas. Więc spacer to coś bardzo ważnego. O tym nie wolno zapominać. I co ważne, pomimo tego, że zawsze mówimy, że spacer powinien być dla psa, to pamiętajmy, że my też powinniśmy być z niego zadowoleni. My też powinniśmy coś z tego spaceru wynosić. Czy to ruch, czy to bycie z naszym psem, czy cokolwiek innego. Tak, żeby no, ten spacer nie był obowiązkiem, tylko żeby też był przyjemnością. No, przynajmniej w większości tych spacerów, no nie zawsze pogoda na przykład nam będzie dopisywała, no ale niekiedy musimy się poświęcić. Więc na spokojnie, tak żeby ten spacer był taki jak trzeba, ponieważ jest bardzo, bardzo ważnym elementem naszego życia z naszymi psami. Na dzisiaj dziękuję. Dziękuję za wszelkie formy wsparcia. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.